Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam Was na kolejnego vloga, który będzie z wyjazdu do Warszawy. Wyjeżdżam za około ponad godzinkę, także mam jeszcze troszkę czasu, żeby się ogarnąć. Właśnie zabieram się za makijaż. Będę nocowała u Natalii. Umówiłyśmy się jeszcze, jak byłam w Turcji, że właśnie we wtorek i w środę spędzimy razem czas, ale przy okazji tego, że będę w Warszawie, już możecie się tego domyślić oczywiście, jeżeli mnie oglądacie, idę na trening tańca. Cieszę się, że dalej kontynuuję te treningi tańca. Wydaje mi się, że może idzie mi troszkę lepiej z treningu na trening, więc mam nadzieję, że i dzisiaj tak będzie, także trzymajcie kciuki. Oczywiście coś również wstawię z tego treningu. Ja w ogóle bardzo lubię nagrywać takie rzeczy i później widzieć ten swój progres, bo tak naprawdę teraz, gdybym nie nagrała moich pierwszych treningów, na pewno nie pamiętałabym, jak to do końca wyglądało. Bo na przykład często wydawało mi się, że jest całkiem spoko, a jak oglądałam, to łapałam się, słuchajcie, za głowę, bo nie mogłam na to patrzeć. Ostatni trening był już chyba... Nie, jeszcze ostatni nie. Ostatni był taki, troszkę miałam średni dzień, ale dwa treningi temu całkiem mi się podobało, jak zatańczyłam. Także mam nadzieję, że dzisiaj będzie fajnie. Mamy przepiękną pogodę, jest cieplutko, mamy słoneczko, także na pewno będzie mi się przyjemnie jechało. Zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i zapraszam do oglądania. Ja już się ogarnęłam i słuchajcie, sama jestem w szoku, bo do wyjścia mam jeszcze dwadzieścia minut, a to się bardzo rzadko zdarza, że mam jeszcze na coś czas, jak się gdzieś tam e, przygotowuję, bo zazwyczaj wszystko jest e, w pośpiechu. Ja też Wam ostatnio mówiłam, że zazwyczaj my z Kieremem ostatnio wszędzie się spóźniamy, także bardzo się cieszę, że mam jeszcze te dwadzieścia minut. Pomyślałam, że ogarnę sobie w tym czasie w pokoju e, i jak jutro wrócę, będę miała tutaj też porządek. Dobra, ja właśnie ogarnęłam, zajęło mi to dosłownie dwie minuty, nie miałam za dużo do roboty tutaj. W ogóle nie zwracajcie uwagi na te ramionczka, że one tak wystają. Troszeczkę wyglądam, jakbym szła na basen i miała tutaj strój kąpielowy pod spodem, ale ja ten topik zakładam pod jeszcze inną bluzkę na trening i sama nie dałabym rady go już założyć w szatni, ponieważ ciężko się go wiąże z tyłu, więc mama musiała mi go rano już zawiązać. Na to jeszcze zakładam marynarkę, także i tak zasłonię te ramionczka, a po prostu po treningu już w szatni zdejmę ten topik i będzie wyglądało to już normalnie. Myślę, że będę już niedługo wychodziła z domu, wolę wyjechać wcześniej, na spokojnie nawet poczekać, niż jechać szybko, nie wiadomo, co tam po drodze się wydarzy. Mam niecałe dwie godzinki do Warszawy, także jeszcze zajadę do sklepu. Mama mi w ogóle rano kupiła kanapkę, mam je już, o Jezu, co mi się tak trzęsie ręka. Mam je już w samochodzie, także zjem sobie również. No i co? Lecimy do Warszawy. Zabieram ze sobą małą walizkę. Ja w ogóle mam tutaj tak mało rzeczy, przez to, że jadę tylko na jedną noc, ale zawsze wygodniej wziąć ze sobą małą walizkę. Torba na trening. W tej torbie, słuchajcie, chyba jest więcej rzeczy niż w tej walizce. Torebka i to wszystko ze sobą zabieram.
Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole
Music? No dobra. Od tego kick twistu. Wiesz którego?
Summer love, you have no idea what you did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be.
Dobrze, jeśli dokręcasz, przebiega sam. A! A! Co z tą twoją kondycją? A pamiętasz, jak tego jumpa zasuwałaś? Teraz mogłaś?
Once more, summer love, sweet joy, where did you go? Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away. Hey.
Potem masz kick, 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 jaka ta i dwa, i poza, i poza.
Oryginalnie nie jest tak, że dwie osoby robią tak?
Oryginalnie tak jest.
To zróbmy tak.
<laughs> To możemy tak zrobić. I kick, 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 jaka ta, kick, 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 ta, ta, ta.
Where did you go? Summer love, you have no idea what you You did to me. Summer love, didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back once more.
To dobra, i dychy. Zmęczona? Nie przesadzę. Nie przesadzę.
Nie, już to nie mogłam.
<laughs> Ja już widziałem przed tym, już było przerażenie w oczach.
Jestem już po treningu, przyszłam do galerii, bo Natalia kończy dopiero za dwie godziny, także mam na spokojnie troszkę czasu. Wybrałam parę rzeczy. W ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam w galerii i coś przymierzałam. Mam nadzieję, że akurat coś mi się spodoba. Ja już jestem z Natalią, wyszliśmy właśnie z Biedronki, zrobiliśmy zakupy, ponieważ Natalia wcześniej zrobiła ciasto na pizzę i w ogóle to ciasto jest tak pyszne. Robiłam je też w Turcji, zostawię wam link w komentarzu. W początku plan jest zjedzenie, bo jestem już taka głodna, po tym treningu Natalia też jest głodna, a później wieczorem e, co robimy?
Oglądamy film.
<laughs> Oglądamy film i jemy chipsy.
I pijemy drinka.
<laughs> Tak, to też. Kochani, zobaczcie, jak ta pizza pysznie wygląda. Mamy już film, <laughs> napój do filmu i zajadamy się. Hello kochani, kolejnego dnia przyjechałyśmy dzisiaj e, z samego rana, no nie tak z samego rana, zjadłyśmy najpierw e, śniadanie na Stare Miasto. Boże, jak tutaj jest e, przepięknie. My tu byłyśmy ostatnim razem z Natalią razem e, kilka lat temu. Mówię wam, jak ja tu dzisiaj przyjechałam, to od razu pomyślałam, jak ja e, za tym wszystkim e, tęskniłam. Tak mi się tu podoba. E, Nie pamiętam, czy byłam tutaj akurat w tym ogrodzie z Kieremem, ale jeśli nie, koniecznie muszę go tutaj zabrać następnym razem. Pogoda też nam się trafiła idealna, bo jest bardzo przyjemnie, cieplutko, więc spędzimy sobie teraz troszkę tutaj czasu, usiądziemy, wypijemy coś zimnego, a później lecimy w kolejne miejsce.
Hey Bubko, say hi to vlog.
Cześć.
Every day it's vlog day.
That's nice.
How is going?
Bad without you.
Oh, you miss me?
Nie dobrze.
Best.
Um, bez siebie.
<laughs> Oh, you miss me?
Tak, I miss you.
I miss you too. So come here. You know what? When you come Poland, we come here together. It's so beautiful.
Bye bye.
Look. <laughs> You see? It's like garden. <laughs>
Oh, we have been somewhere like that.
Yeah, but different. Different. Where are you?
Espresso lava boyfriend.
Okej. <laughs> Okay. Matko. Poszedł do łazienki. Musimy w ogóle znaleźć łazienkę i też iść. Tylko ja nie wiem, czy tutaj jest coś takiego? <laughs> Jak łazienka?
Wydaje mi się, że z tamtej strony.
Tak? Wejdziemy zaraz. Proszę bardzo, kochani, obowiązkowy punkt w Warszawie. <laughs> Pałac Kultury. Jak ja mogłam być w Warszawie i tego nie nagrać? Kochani, nie wiem, co się zadziało, ale wyszłam na obiad z jakimś Włochem czy, <laughs> czy Hiszpanem, ale zobaczcie te porcje. One są ogromne. Polski obiad. Must have. Smacznego.
Dzięki. A ty co?
Jak ja kocham to lato w Polsce.
Ja tylko myślę o tym, żeby nie smoknąć, a ty o tym, żeby kamerę wyciągnąć.
Bo to wiesz, jest. Tak już jest po prostu.
Ole te... Patrz, ja dach otwarty mam.
No nie gadaj.
No, patrz. O. Ostro.
Mamy który dzisiaj? trzeciego czerwca?
trzeciego czerwca.
Jak widziałam, w Stambule jest już w ogóle lato. Jest cieplutko, trzydzieści stopni codziennie i słońce. A u nas jest tak, ale chociaż nie jest zimno.
To zimno nie jest.
Jakiś plus. <laughs> Ale jak widziałam, ma padać przez cały tydzień.
Znaczy teraz to chwilę, do siedemnastej popadać ma.
No ale jutro, pojutrze. Niestety.
Zaraz zobaczymy pogodę.
O matko.
Będzie za chwilę sześć stopni. W dół będzie.
Kiepawo. Z tą pogodą jakoś długo w tym roku.
Kiepa.
Już pamiętam, że rok temu byłam nawet z Kieremem na moje urodziny. Pamiętasz? Byliśmy wtedy we Frangosie.
No pamiętam.
To było tak gorąco. Normalnie w krótkich spodenkach opalaliśmy się.
Czy teraz też w krótkich ja jestem?
No ale wiesz, o co chodzi. Było tak słonecznie w ogóle.
No teraz deszczyk popadał.
Gdzieś tam nad wodę można było jechać, a teraz...
Dobra, jedziemy.
Let's go.
Odparuję zaraz.
A gdzie jedziemy?
A pan z dostawą.
O, A gdzie idziemy?
Nie powiem, niespodzianka.
Dzisiaj mamy, słuchajcie, Brother Surprise.
Surprise.
Mamy dzisiaj Brother and Sister Day. Chyba pierwszy taki.
No, musiałem zrezygnować.
Tak. Bo y, mój brat jest, słuchajcie, taki zabiegany, że nie ma na nic czasu i zrezygnował z treningu. Chciałam powiedzieć, że specjalnie, żeby spędzić ze mną czas, ale chyba nie chciało ci jechać po prostu.
Nie no, poświęciłem się po prostu.
Tak? Także zjedliśmy razem obiad i jedziemy teraz nie wiem gdzie, bo mój brat mnie gdzieś zabiera.
Zdążymy czy nie?
Zdążymy. Hala do tenisa?
No tu masz trzy korty.
O matko, powiem wam tak. Wyjechaliśmy z Ostrołęki i ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Ale wiem, że będziemy grać. A tu jest też ping-pong?
Jest.
O, to możemy pograć ping-ponga. Fajnie, w ogóle słońce wyszło.
No.
Coś jak idealnie. Ale możemy tutaj na tenisa też przyjechać jednego dnia.
Aż kichnę. No.
<laughs> Zdrowo. Na szczęście.
A, A na miłość przyjdzie czas.
Tak, już już masz. To nie potrzebujesz.
A miłość już mam.
Nie zdążyłam nagrać, ale zaczynamy rozgrywkę. Trzymajcie kciuki, żebym wygrała. I mu pokazała, jak się gra w bilarda.
Dawaj, dawaj.
Podobno jest dobry.
Nie, nie jest.
<laughs> Ej, weź podtrzymaj. Alek uważa, że kantuje, ale ja jestem po prostu lepsza. Nie no, tak szczerze to on wbija moje.
Znaczy nie.
Gramy teraz w kolejną grę. Ale co, w te małe musimy?
Nie, to to nie trafisz.
Nie?
Nie.
Tutaj w ogóle e, bardzo fajne miejsce. Korty tenisowe. Nigdy nie grałam w takiego tenisa chyba. Więc musimy przyjść, słyszysz? A grałeś tu?
Tu nie, ale no już zbierałem się już tyle czasu.
Kurde. Słuchajcie, ale delikatnie mówiąc, troszkę mnie rozjechał dziś. E, i, w, <laughs> i w bilarda, i w ping-ponga. Ale te kulki dobrze mi idą, co?
Dobrze.
To się rozjaśniło teraz. Idziemy właśnie do kawiarni Paris Cafe na najlepsze cynamonki, o ile jeszcze są, bo słuchajcie, jest chyba do dziewiętnastej. Także mamy godzinkę, zobaczymy, co zostało. Proszę bardzo, wzięliśmy cynamonkę i ciastko. I jak oceniasz?
Dobra, smaczne.
Dobra. Daj ciastka ciapnąć. Myślałam, że jak pistacjowe to będzie bardziej takie zielone. Nie czuję pistacjowe. Nie czuję pistacji.
Wiesz co? Bo to są pistacje, zobacz. Sadzone.
Aha. Rano są jeszcze bardziej fluffy.
No, jak co, nie, czy, że, nie, że rano, bo mają parę, parę wypieków oni.
Cały dzień. Tak naprawdę na...
I jest poranny wypiek o dziewiątej, później jest chyba o jedenastej, a później jest chyba jeszcze taki późniejszy, co nie? No jak masz świeżo z wypieku, to jest ten. A mógłbym ci podgrzać ci już, nie?
Wiesz co? Nie.
Bo mógł, możesz podgrzać sobie. No ciepło.
Spoko. Ale to z pistacjami, ta wiesz, pistacjowa z malinami.
No. Moja ulubiona.
Moja też. Teścior lemoniady z kwiatkiem.
Ja już piłem nieraz.
Piłeś ją? I jak? A to piłeś wcześniej?
Ja nie piję, wanilii nie lubię, wiesz?
Boże, zobaczcie, jak ona ślicznie wygląda. Spróbuj.
Nie, ja wanilii nie lubię.
Spróbuj.
Nie lubię wanilii.
Ale spróbuj. No wiesz co, nie przekonasz się.
Nie masz, nie kapie ci, Jula.
O Jezu, świeża marakuja. Ej, dobre.
Bo to jest pire.
Boże, ty szybko pijesz. Pokaż. Mm, dobra. Taka kwiatowa. W ogóle nie czuć wanilii.
No ja...
Marakuję czuć. Jak wczoraj piłam ten Pornstar, to bardzo podobny smak. E, tylko bezalkoholowy, wiadomo.
Zabrałam jeszcze samochód mojemu bratu i przyjechałam na szybko e, zobaczyć się z moimi dziadkami, bo już e, muszę jechać po mamę. Chciałam przyjechać jeszcze do dziadków, bo przez to, że teraz troszkę się działo, byłam w Warszawie i tak dalej, e, nie nagrywałam w ogóle, odkąd nagrywałam ostatni raz e, w tym vlogu. Myślę, że minęło z sześć dni, ale w tym czasie nagrywałam również e, innego vloga, który pojawi się zaraz po tym. Także właśnie tak to wygląda. Zazwyczaj jak przyjeżdżam e, do Polski na jakiś czas, e, mam różne rzeczy do ogarniania, ale jeszcze właśnie chcę znaleźć chwilę, aby przyjechać do moich dziadków, porozmawiać z nimi, spędzić troszkę czasu. Właśnie od nich wyszłam i lecę po moją mamę, bo za około dziesięć minut kończy już pracę. Kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ten vlog był taki z kilku dni, bo tutaj Warszawa, tutaj dzień z moim bratem w Ostrołęce, ale mam nadzieję, że mimo wszystko vlog Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie.